Hejka moi kochani! Dzisiaj przychodzę do Was z recenzją książki, którą właśnie przeczytałam. Dymy nad Birkenau Seweryny Szmaglewskiej. Mam nadzieję, że tego tytułu nie muszę nikomu przedstawiać. Jest to pierwsza książka, jaka została wydana o tej tematyce w roku 1945. Seweryna Szmaglewska niemal od razu po wydostaniu się z Marszu Śmierci, tak zwanego Marszu Śmierci, jaki był po ewakuacji obozu Birkenau, uciekła. Na szczęście, szczęśliwie i niemalże natychmiast po opuszczeniu obozu koncentracyjnego, niemieckiego, nazistowskiego obozu koncentracyjnego Birkenau, napisała tę książkę. Myślę, że nie, mam nadzieję, że nie muszę Wam mówić, jak wyglądało życie w takim obozie. Książka ta jest napisana w porównaniu do innych książek o tej tematyce troszeczkę, może nie troszeczkę, nawet bardzo, całkowicie inaczej, przynajmniej do tych książek, które ja czytałam. Książka ta jest podzielona na kilka części. Każda część opisuje dany rok, jaki spędziła autorka w obozie. Od roku 42 do stycznia 45, kiedy to nastąpił Marsz Śmierci. I każda ta część jest podzielona na części. Każda część opisuje inny temat. Na przykład autorka opisuje nam, jak wyglądała praca w obozie, co się działo z osobami chorymi, jak wyglądało leczenie w szpitalu obozowym, jak wyglądało jedzenie, jak ludzie sobie, jak więźniowie organizowali sobie jedzenie, bo oczywiście głodowali tam, jak to wyglądało z transportami, które przybywały do obozu. No, każdy rozdział jest tak jakby o innej tematyce. Pokazuje każdy inny aspekt życia w obozie. I czyta to się naprawdę rewelacyjnie. I chciałabym Was, można powiedzieć, przestrzec. Jeżeli nie lubicie opisów, to ta książka może Was znudzić, bo w książce tej prawie nie ma dialogów, są tu zawarte niemalże same opisy.
I ja nie mam nic przeciwko takim opisom, bo autorka rewelacyjnie nam opisuje właśnie życie, bo to nie było życie, to była egzystencja. Wspaniale nam opisuje to, jak to wszystko wyglądało w tym obozie. Tak jakby z innej perspektywy. My, czytając tę książkę, niejako oczami wyobraźni widzimy to wszystko, uczestniczymy w tym wszystkim, co tu się działo. Jest to bardzo rewelacyjnie ukazane. Czytając tę książkę, jesteśmy świadkami tych wszystkich okropieństw, jakie się działy w Birkenau. Tak jakbyśmy stali obok i temu wszystkiemu się przyglądali oczami autorki. To jest niesamowite, przerażające, ciężkie, trudne, bo Birkenau to jest jakiś koszmar, jaki się wydarzył w historii. Ja Wam tę książkę serdecznie polecam. Co mi się bardzo w tej książce podobało, na końcu książki są zdjęcia prywatnych listów autorki, jakie wysyłała swojej rodzinie, które wysłała mamie, tacie, rodzeństwu. I co jest uderzające w tych listach, te listy są pisane w języku niemieckim. Autorka, Polka, pisała do swojej mamy, Polki, listy w języku niemieckim. Na końcu książki także są zawarte ilustracje, które można by powiedzieć są ilustracjami do jej kolejnej książki. Książki pod tytułem Zapowiada się piękny dzień. I w książce tej autorka opowiada o tym, jak uciekła z Marszu Śmierci, jak się stamtąd wydostała, jak potoczyły się jej dalsze losy. Bo w książce w sumie tak naprawdę nie jest napisane, że ona uciekła, ale się domyślamy, że autorce udało się zbiec. No w końcu napisała tę książkę, znaczy, że przeżyła, prawda? Ja Wam tę książkę bardzo serdecznie polecam. I bardzo Wam polecam, jeżeli nigdy nie byliście w muzeum w Auschwitz, w Muzeum Birkenau w Oświęcimiu. Bardzo Wam serdecznie polecam odwiedzić to muzeum, bo czytanie książki, no, my to widzimy oczami wyobraźni, a gdy zobaczymy to na własne oczy, to naprawdę to jest To jest szok, że to się wydarzyło naprawdę. Czytanie książki też jest szokiem, ale gdy możemy to zobaczyć na własne oczy, to jest koszmar, koszmarne, ale ja Wam serdecznie polecam odwiedzenie muzeum. Książkę także Wam bardzo serdecznie polecam. Ja osobiście uważam, że ta książka nie jest najlepszą książką o tematyce obozowej, jaką w życiu przeczytałam. Niemniej uważam, że ta książka jest bardzo dobra. Mimo że ma praktycznie same opisy, przyznaję się, że czasami te opisy były nużące i przyłapywałam się na tym, że odleciałam gdzieś myślami, czytając dany akapit i musiałam go czytać jeszcze raz. Ale ta książka jest moim zdaniem niesamowicie mądra, bo nie tylko autorka nam relacjonuje to, co się wydarzyło w Birkenau, ona także wplatuje nam w treść książki swoje własne przemyślenia, stosuje także różne porównania do tego, co się wydarzyło w Birkenau. I my po przeczytaniu każdego rozdziału możemy się na chwilę zatrzymać i pomyśleć o tym, co właśnie przeczytaliśmy. Książka jest mocna, no koszmarna, no, opisuje koszmar, prawdziwy koszmar i czytanie koszmarnych książek, które sobie autor wymyślił, które są wytworem czyjejś wyobraźni, sprawia przyjemność i można świetną zabawę. Ta książka jest na faktach i to sprawia no, nie do opisania to, co się w człowieku gotuje, jakim cudem człowiek mógł drugiemu człowiekowi takie coś, no to jest nie do wyobrażenia. To jest prawdziwy koszmar, jaki się wydarzył i oby nigdy nie miał miejsca. Co do wydania tej książki, jest to nowe wydanie. Ja Wam bardzo serdecznie polecam to wydanie tej książki. Uważam, że <laughs> bardzo warto, że niezmiernie warto mieć tę książkę na swoich półkach, jeżeli jeszcze jej nie macie. Jest to bardzo ładne wydanie w twardej oprawie. Książka jest szyta.
Mi się to wydanie bardzo podoba, bardzo Wam je polecam, jeżeli nie macie tej książki na swoich półkach. Na początku książki są recenzje innych osób oraz kilka krótkich wywiadów z autorką. Myślę, wydaje, że to bardzo atrakcyjny dodatek do tej książki. Na końcu także jest, można powiedzieć, takie zakończenie, epilog napisany przez Wacława Sadowskiego z 1989 roku o tej książce. Uważam, że jest to pozycja obowiązkowa. Każdy powinien tę książkę przeczytać. No co mogę jeszcze powiedzieć? Kupujcie, jeśli jeszcze nie macie, i czytajcie, naprawdę warto. To już będzie wszystko, co mam do powiedzenia na temat tej książki. Dzięki za to, że razem spędziliśmy czas. Trzymajcie się cieplutko i do kolejnego zobaczenia. Hejka!